Hejka, witamy wszystkich serdecznie w dniu szóstym. Właśnie znalaz- znalazłem kopytka. Tutaj jest, grzecznie. Em, tak, wiem, widzicie, tutaj jest zmiana, tu w gravel stoi, bo przed, chwilą, przed chwilą dosłownie kopytko zwabił creepera.
No. No właśnie. A dokładnie to on zabrał mi trochę H P, bo wybuchnął, ale nikt się nie dowie, niech to będzie moja zasługa, co nie? No właśnie.
Nie wiem czemu, ja tam słyszałem pajączka. Paj.
Jameka, widzisz normalnie... Kameleon, widzisz normalnie mojego skina?
Tak, widzę.
Nanosutka?
Tak, widzę tw- normalnie twojego nanosutka.
A ja patrzę i mam normalnie ten początkowy skin.
Aha. Co ty brałeś, człowieczku? Eee, dobra, wiesz co? Trzeba trochę ziemi tutaj złupać. Ojejku, ludzie. Zostały mi chyba pozostałości... To nie, to nie jest normalne, prawda? Zostały mi chyba po, pozostałości po teksturpaku. Jeśli chcecie, to piszcie. Czy w- grać z teksturpakiem? To jest z Assassin's Creed'a. Tak, do, dla...
Czemu ta trawa... Tak, ty masz teksturpaka chyba. Ta trawa jest trochę dziwna.
Nie, nie. Właśnie nie mam tekstu.
Nie wiem czemu ja te... Nie, ta trawa jest cała zielona, nawet po bokach, jak w Assassina. Nie, o nie.
O nie, tak nie może być. A właśnie, nie wiem, czy ktoś zauważył moją inną łapkę. Mam innego skina. Ha? Piszcie się, czy wam się podoba. I tak pewnie nikt nie napisze znowu. Chociażbyście mogli napisać jeden komentarz. Jeden.
Ej, Ameryka, masz siekierkę?
Mam.
Masz?
<laughs> No. <laughs>
A dasz?
Pff, nie daję.
Nie no, wiesz, że w tym odcinku mieliśmy dom budować, tak? Ładny. No właśnie.
A nie podoba ci się moja szopa?
Nie, nie podoba mi się twoja szopa.
Coś ty powiedział?
Znaczy wiesz, jest piękna, ale...
Od razu się broni.
No właśnie.
Nikt, nikt nie będzie widział chyba tego, co ja tutaj odwalam zamaniane. O, i tak mi nie starczyło delta. Ale no nie wiem, czy to jest normalne. Ludzie, piszcie, czy to jest normalne. Bo ja się zastanawiam, czy powinienem się leczyć. Czy on, to, czy to coś powinno się leczyć. Idź stąd, to jest zmora nieczysta. A jak się złupię, to jest normalne. Dziwne. No co, nie podoba ci się to? Ym...
Nie wiem, co mi się z Minecraftem dzieje.
Pajączek? Pajączek? Pajączek, nie rusza się! O ty! Chodź tu! Ha, ha, ha. Jestem mistrzem.
Mistrzem?
Jestem mistrzem, w nagrodę, pole, w nagrodę polecam liście. Lewy poniczek, prawy poniczek. Mamy gra dwa crafting table. Jak sobie ładnie stoją.
Dobra, to ja idę po drewno.
O tak, dużo przynieść. Dużo, dużo, dużo. Gdzie przynieść dużo drzewno?
Wezmę trzcinę cukrową. Chcesz mięsko? Bo mi się przyda.
Na razie nie potrzebuję jeszcze. Chyba że spotkam creeperka.
Ale sobie biorę mięsko. Chodź tu do mnie.
No.
Jakie tyś...
Pierwsza innowacyjność w naszym let's playu. Będziemy mieli dom koło śniegu. Haha, haha.
Postanowiliśmy się nie kłócić z matką naturą, bo i tak nie mamy szans.
No właśnie. Choć trawa i tak będzie skisła, bo jest skisła i tyle.
Bo trawa taka jest i już. Znalazłem glinę.
Rypać glinę, bierz drewno i tyle.
Biorę glinę.
Widać za dupy. No dobra, będzie ładny domek, ale to z czasem.
Przecież podłogę trzeba, trzeba, trzeba z czegoś zrobić. No chyba, że...
Nie, ja wiem, co z gliny zrobimy z ładnych cegłóweczek.
Ja mam pomysł na podłogę. Z półpłytek.
Dobra, dobra, ehe, mhm.
Bo te pomysły to ja już mam przez cały weekend, tylko ciebie nie ma.
Dobra. Ale wróciłem.
A właśnie, to powiedz jak tam było, bo to jest pierwszy nasz kontakt, tak w ogóle.
No więc było tam minecraftowo.
Ładne wid...
Trawa, trawa, drzewa, drzewa, trawa, woda i to wszystko.
A był creeper?
Nie, ale były ogórki.
O, też fajnie.
O tak.
Lubisz ogórki?
Lubię takie creepery.
Bardziej niż creepery się nie da chyba. Ja... Creepery uwielbiają nasze budowle, ludzie, pamiętajcie. Szczególnie jak pracujecie nad nimi dwa, trzy tygodnie.
O tak, one lubią je zwiedzać.
Tak. I to jest najgorsze.
Ale miło, że mi się podoba i że chętnie wybuchają w tym miejscu.
No nie gadaj, że się ciemno robi. Ja się wkurzę.
Ciemno się robi.
A jaki mamy czas?
pięć czterdzieści dwa.
Co proste, dzisiaj robimy odcinek nocny.
O tak.
Ja narażę swoje życie
O tak.
i pójdę po drewno.
O tak.
A ty będziesz sobie siedział spokojnie w domku.
Nie, już tutaj będę robił wstępne plany.
I zbuduję małą kaciapkę, że nam się nic nie stało.
W łuku mam praktycznie trzy i trzy staki gliny i... Dobrze patrzę? trzy, raz, dwa, trzy i czterdzieści trzy.
Aha.
O, zimna woda. Brrrr. Biegnę do ciebie, bo u ciebie jest jeszcze jasno. Już nie.
Daj pochodnie.
Mam trzydzieści siedem, nie podzielę się.
A ja ci dałem pięćdziesiąt.
Przecież masz swoje. Czy wyda- Czy wytraciłeś wszystkie, ym, ten, tam jak byłeś tam daleko gdzieś?
Teraz mam chwilę kryzysu.
Tutaj mamy? Dom? Na razie?
Daj po... No tak. O tak, daj troszkę pochodni.
Odsuń się. Odsuń się! Dziękuję. Muszę wziąć...
Pochodnie.
Masz skrzynkę? Dawaj crafting tabla.
Nie.
Czekaj. Się lepiej nie boi. Oj, to nie są żadne kpiny. Y, to chwilkę, ja zrobię krótkie cięcie i zaraz wracamy. Okej, jesteśmy z powrotem. Miałem zrobić skrzynkę. Chociaż jedną.
To mi już możesz dać drewienko.
Chociaż nie nałupałem, geniuszu.
No, ale, ale... No dobra.
Dobra, to niech sobie tutaj skrzynka będzie.
O, te te śmieci wrzucę.
M. No właśnie, tylko mi nie zapychaj całej, bo ja też muszę powrzucać to wszystko. Okej, to mi się przyda. To mi się nie przyda, to mi się przyda. Tu masz łóżko, jakbym, jakby mnie nie było długo. Glinę oczywiście trzeba zostawić.
Mam jedną łóżko.
Żelazo. Kobla sobie zostawię. Chociaż. Masz tam drewno w skrzyni, piecyk, sandstone'a. Okej, tyle muszę wziąć ze sobą.
Aha.
Dobra. Zrób skrzynkę drugą, a ja wracam. Na polowanie, na drzewo.
Mhm.
Ha?
Mhm.
Jeszcze nic mnie nie goni. Już widzę creepera. Buja kasza. Chodź tu. Właśnie znalazłem źródełko lawy.
O.
Ha, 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 ha. Jesteś tępy.
Słyszałem, słyszałem tamto.
Creepery są ciemne. Ale drzewo.
Myślałem, że zielone, ale dobra.
O! Fajnie. Przy tej lawie jest, y, są drzewa. E, byłeś tutaj? Tutaj jest pochodnia.
Mhm.
Ła. Pójdę tam zobaczyć. To ty wcale nie byłeś daleko, a ty mówiłeś, że nie wiesz, gdzie jesteś. Ty w ogóle masz jakąś orientację w terenie? Człowieczyno?
To, to ty jesteś przy tamtej lawie tam. O kurczę, to ty tu byłeś, a ja tam, ja tam miałem moją ziemiankę, czy mi się wydaje?
Oła, pomocy! Wyciągaj mięsko! Wyciągaj mięsko, idź tam.
O, ja to miałem domek. O kurczę.
Boże, bo tam szkielety. A, po mięsko. Po mięsko. Jestem hardcorem. Okej. Okay.
Jest moja ziemianka.
Fajowo. Co tutaj przepalasz w tym? Cegły, kuźwa. Na co... Na co bogatemu cegły?
U, u, będzie mnie zaraz gonił. U, u.
Sobie upiekę mięsko. Szybko, szybko, szybko.
Co tam, creeper sobie stoi daleko?
Nie wiem, ale wiem, że jeśli będziemy budować, to przyspieszymy troszkę odcinek, bo to jest trochę nudne.
Umiesz przyspieszać odcinek?
Umiem przyspieszać odcinek. Ogarniasz to?
On mnie goni, on mnie goni, ja proszę nie, nie. O dobra, okej. Okay. Yy, co z gliną zrobiłeś?
Trzymam ją w kieszeni sobie.
A tu jest szkielet. O, zobacz, przez drzwi.
Patrz, glina się ładnie przepala.
Zobacz, kto przed drzwiami stoi. Sąsiad przyszedł.
Odłożę ci cegły. Masz cegły.
O, o. Idź przed drzwi, z sąsiadem się spotkać. Komornik przyszedł.
Czekaj. Nioch, nioch.
A mówiłem zapłacić czymś, to nie, nie, zapłaciłem za prąd oczywiście. A później przychodzą, kurde, i co? Się awanturują.
Jeszcze nie, da, nie daję mięsa świnia.
Całe świnie.
Ehm, wiesz co? I chyba sobie odpuścimy dzisiaj tą tą podróż nocną.
Co?
A, bo zresztą co ja mięczak. Ninja! Okej, jestem hub.
U.
Idę dalej.
U. U.
Psa. Ha, ciota. Łoty. On trafił. A, po nogach? Po nogach? Ała. Ale ma lagi.
Weź mi pomóż, a nie. Sobie siedzisz przy, przy jasnym. No dzięki, że, żeś...
Ja, ja tu już zaczynam budowę powoli, a nie.
Dzięki, żeś mi pomógł. W ogóle gdzie jest?
Spoko.
Ludzie, czy wy widzicie to, co ja? I ja muszę naginać całą tą drogę, bo ten geniusz zniszczył moje łóżko. Czy to ja zniszczyłem moje łóżko? Nie wiem. Ty zniszczyłeś moje łóżko?
Ja nic o tym nie wiem. Boję się. Pomóżcie. On mnie zabije.
Szczerze? To ładnie tutaj na spawnie.
No.
No, dobra, wiecie co? To ja się
Ale owców. Nie.
To ja może się tu prześpię, albo...
Ale owców. O nie. Będzie wełnuchy.
Dobra, to czekajcie chwilę, ja się... Wiem, że tak nie można i takie tam, ale jesteśmy bardzo daleko od spawna i ten dureń zniszczył moje łóżko, więc muszę się teleportować.
O tak.
To czekajcie chwileczkę. Kurwa, pająk! Aaaa! Pająk!
I później nie wyzywajcie nas w komentarzach przez to, że on się teleportował.
Że, jesteś, że jesteśmy ciotami, takie tam.
No właśnie.
Prosiłbym no, o dyskrecję. Jestem ciotą i... Mam dobry sposób na zabijanie...
Ale owców, bo mam dwadzieścia dwa wełny.
Mam dobry sposób na zabijanie wszystkich potworków oprócz creeperów i zombie.
Aha.
Wystarczy wykopać sobie dziurkę, trzy, w, trzy klocki w dół, tak patrząc się. I wszystko się samo powybija. Dwa szkielety zabiły pająka i z siebie nawzajem. Dobra, to wracamy za chwilę, no chyba że to już będzie koniec. Ile mamy czasu już?
czternaście.
Dobra. To tym smutnym gestem nawet... A zresztą wytnę trochę, to będziemy tam na miejscu tam. Dobra, to zobaczymy się zaraz. Dobra, jestem przy kopytku, szybko po moje rzeczy, szybko, szybko, szybko.
No i daj mięso, bo mnie pająk zabił dużo, prawie, prawie mnie zabił. O, dobra, to są świniaki.
Ta, da, daj mięso. Mhm. Ta, ciekawe czy ja tu są moje itemy. Zobacz, czy nie zabrałeś przypadkiem moich itemów.
Niemożliwe. A co miałeś takiego ciekawego?
Dwa kilofy, siekierka.
A to nie, to na pewno nie zabrałem. Może jeszcze frytki.
Widziałeś to? Coś za mną wybuchło, tylko nie wiem co. A creepera nie widziałem.
No ciekawe co wybucha.
A creepera nie widziałem. Oj, znowu wstał nowy dzień i tym razem nie spaliśmy. Ale jestem zmęczony. Dobra.
Nie kończymy odcinka?
Kończymy, kończymy odcinek. To, to tym właśnie pięknym słoneczkiem żegnamy się z naszym państwem, z wszystkimi widzami i takie tam. Komentujcie, subskrybujcie. Czołem. Pożegnaj się.
Papa.